Trudno uwierzyć, że jeszcze kilkanaście lat temu na miasto to spadały amerykańskie bomby. Dziś tętni życiem. Młoda republika szybko usunęła skutki wojny. Prężnie rozwija się przemysł. Niemałe osiągnięcia zanotowano zwłaszcza w tak kluczowych jego gałęziach, jak energetyka czy budownictwo. W minionej pięciolatce podwoiła się produkcja obrabiarek. W porę dostrzeżono też znaczenie nowoczesnej elektroniki dla rozwoju gospodarczego kraju. Liczne przykłady efektów racjonalnej, planowej gospodarki znaleźć można na otwartej w Hanoi wystawie. Inwestycje zrealizowano przy ścisłej współpracy z innymi państwami wspólnoty socjalistycznej. Jedno z nich jest Mung Tao na kontynentalnym szelfie u południowo-wietnamskich wybrzeży. Rozpoczęto tu już wydobycie pierwszej własnej ropy naftowej. Inny przykład elektrownia, której budowę we współpracy ze Związkiem Radzieckim właśnie rozpoczęto w pobliżu Hanoi. Osiągnięcia gospodarcze ostatniej pięciolatki nie przesłaniają władzom i mieszkańcom Młodej Republiki ogromu stojących przed nimi zadań. Będą one tematem debaty na rozpoczynającym się jutro zjeździe.